Próbowała wrzucić mnie pod przysłowiowy autobus, przejechała samą siebie. Part 2. Mija tydzień. Dyrektor finansowy interesuje się, dlaczego ten moduł jest opóźniony o prawie miesiąc. Idę ponownie przesłać maila do dyrektora, tyle że teraz nie mogę go znaleźć. Dziwne, biorąc pod uwagę, że mam problem z gromadzeniem poczty elektronicznej. Sprawdzam z jednym z ekspertów merytorycznych, z którym pracowałem, on też nie może go znaleźć. Okazuje się, że nikt z nas nie może go znaleźć. Zniknęła. Sprawdzam więc mojego znajomego z działu IT, który, po odrobinie pracy detektywistycznej, odkrywa, że tydzień temu ktoś usunął zgodność na serwerze Exchange. Zasadniczo jest to wyszukiwanie i niszczenie wiadomości spełniających określone kryteria. W tym przypadku chodzi o konkretną frazę, której użyła w swojej wiadomości e-mail. Zaczynam przekopywać Outlooka, próbując znaleźć konkretne e-maile związane z tą sprawą, które mogłyby posłużyć do obrony moich działań, i wszystkie zniknęły. Skrzynka odbiorcza, elementy wysłane, elementy usunięte. Co do jednego. Każdy e-mail zawierający tę konkretną frazę w dowolnym miejscu. Tego rodzaju rzeczy są zwykle używane przez administratorów do masowego usuwania spamu lub wiadomości phishingowych od wszystkich użytkowników jednocześnie. Tyle, że w tym przypadku ktoś najwyraźniej usunął e-maile, które świadczyły o jej okropnych decyzjach. Mój znajomy informatyk wyczuł soczystą historię na kilometr i był bardzo zainteresowany tym, jak to się potoczy. Odzyskał usunięte e-maile, a ja natychmiast zapisałem je na dysku flash. Przez kilka następnych dni, za każdym razem, gdy miałem jakikolwiek e-mail z imieniem i nazwiskiem tej dyrektorki, nawet niepowiązane rzeczy, nigdy nie wiadomo, jak coś może do siebie pasować, zapisywałem kopię na dysku flash. Poinformowałem ekspertów merytorycznych, aby zrobili to samo i zaczęliśmy budować nasz schowek na dowody offline. Nie chciałem jeszcze tego ujawniać, chciałem sprawdzić, czy moje podejrzenia były słuszne. Może całe życie oglądania filmów szpiegowskich i seriali policyjnych wypaczyło moje myślenie. Może było inne wytłumaczenie. Kto wie, to może się zdarzyć, nie jestem Bogiem, nie wiem wszystkiego. Będę się bronił. Tak więc po kilku tygodniach prób uspokojenia niezaspokojonego pragnienia tego zastępcy dyrektora o nieistotnych szczegółach, a następnie ignorowaniu przez tydzień, w końcu publikuje go i wysyła do dyrektora finansowego w celu zatwierdzenia, aby mógł zostać uruchomiony. Tyle, że moduł, który miał być 30-minutowym kursem online, zawierał teraz 3 godziny treści i zagłębił się w kilka nieistotnych króliczych nor, które zostały uznane za krytyczne informacje pomocnicze. Jako analogię, wyobraź sobie, że projektujesz moduł szkoleniowy, aby nauczyć pielęgniarkę, jak wprowadzać nowe kody CPT i powiedziano ci, że musisz także nauczyć go czytać, ponieważ może nie wiedzieć, jakie są słowa. Właśnie tyle bzdur zostało w to wciśniętych.